Czy kiedykolwiek czułeś się niewidzialny w rozmowie, jakby twoje słowa nie miały znaczenia? To uczucie bycia ignorowanym może wywołać mieszankę frustracji i niepewności. Ważne jest, aby zrozumieć, że sposób, w jaki reagujemy na tego rodzaju sytuacje, może kształtować nasze interakcje i nasze samopoczucie emocjonalne. Zamiast pozwolić, aby ignorancja innych nas dotykała, możemy wykorzystać to jako okazję do rozwoju. Po pierwsze, ważne jest, aby uznać ból, który pochodzi z odrzucenia. Ignorowanie kogoś może być nieświadomym sposobem radzenia sobie z konfliktami lub nawet z osobistymi problemami. Często ci, którzy ignorują, nie mają intencji umniejszać drugiej osobie. Zrozumienie tego może pomóc zmniejszyć emocjonalny ciężar, jaki ta sytuacja powoduje. Zadaj sobie pytanie, czy to naprawdę odzwierciedla moją wartość, czy chodzi więcej o drugą osobę? Gdy już uznasz ten ból, kolejnym krokiem jest zachowanie spokoju. Filozofia stoicka uczy nas, że nasze reakcje to wybory. Weź głęboki oddech i obserwuj swoje uczucia, nie dając się ponieść emocjom. Ta praktyka uważności pomaga stworzyć przestrzeń między emocją a działaniem, co pozwala reagować w sposób bardziej konstruktywny. Zamiast reagować gniewem lub rozpaczą, wybierz bardziej zrównoważone podejście. Jeśli ignorowanie zdarza się w bliskiej relacji, komunikacja jest kluczowa. Podejdź do sytuacji z szczerością. Zapytaj osobę, czy jest coś, co ją niepokoi, lub czy doszło do nieporozumienia. Często stworzenie bezpiecznej przestrzeni do dialogu może otworzyć drzwi, które były zamknięte. Pamiętaj, że bycie wrażliwym to akt odwagi, który może umocnić więzi. Inną potężną strategią jest autowalidacja. Kiedy czujesz się ignorowany, może być kuszące, by szukać zewnętrznej akceptacji. Jednak prawdziwa siła pochodzi z wnętrza. Zastanów się nad swoimi osiągnięciami i swoją wartością. Przeczytaj inspirujący cytat. Pisz w dzienniku lub praktykuj wdzięczność. Te ćwiczenia pomagają przypomnieć, że twoja tożsamość nie zależy od opinii innych. Ponadto wykorzystaj tę sytuację, aby skupić się na sobie. Czas, który poświęciłbyś na martwienie się opinią innych, możesz wykorzystać na działania, które przynoszą radość i dobre samopoczucie. Zajmij się swoimi pasjami, uprawiaj sport lub poszukuj nowych możliwości nauki. Dbając o siebie, możesz odzyskać spokój i pewność siebie.
Na koniec rozważ możliwość, że akt ignorowania może być okazją do refleksji. Zadaj sobie pytanie, czy naprawdę chcesz być otoczony przez ludzi, którzy nie doceniają twojej obecności. Czasami życie prowadzi nas do relacji, które naprawdę mają znaczenie. Tego rodzaju rozróżnienie jest cenne i może prowadzić cię w budowaniu autentyczniejszej sieci wsparcia. Radzenie sobie z ignorowaniem nie musi być ciężarem. Wykorzystując tę sytuację jako trampoliny do samopoznania i otwartej komunikacji, możesz przekształcić ból w wzrost. Zakończ ten cykl z przekonaniem, że twój wewnętrzny spokój i poczucie wartości nie zależą od czyjejkolwiek walidacji. Pamiętaj, że jesteś godny, a twoje słowa mają moc. Uczucie bycia ignorowanym może być destabilizujące, ale kluczowe jest zrozumienie, że to doświadczenie nie definiuje tego, kim jesteś. Często sposób, w jaki interpretujemy ignorancję innych, ma więcej wspólnego z naszymi niepewnościami niż z rzeczywistością sytuacji. Kluczowym elementem jest rozwinięcie odporności psychicznej, która pozwala na poruszanie się w tych interakcjach bez poddawania się wpływowi. Pierwszym praktycznym krokiem jest praktykowanie autoobserwacji. Kiedy czujesz się ignorowany, zatrzymaj się na chwilę i przeanalizuj swoją reakcję. Zadaj sobie pytanie, co dokładnie teraz czuję? Dlaczego to mnie tak głęboko porusza? Ta autorefleksja nie tylko pomaga zidentyfikować pojawiające się emocje, ale także pozwala ci je rozpoznać jako przejściowe. Świadomość jest potężnym sprzymierzeńcem w przekształcaniu bolesnych doświadczeń w okazję do samopoznania. Komunikacja jest podstawowym elementem każdej relacji. Kiedy czujesz się ignorowany, rozważ kontekst, w jakim to się wydarzyło. Czasami ludzie zmagają się z własnymi problemami i mogą nie zdawać sobie sprawy, że ich działania wpływają na ciebie. Rozpoczęcie rozmowy o tym, jak się czujesz, to proaktywny krok, który może otworzyć drogę do wzajemnego zrozumienia. Kiedy to robisz, wybierz moment, gdy obie strony są spokojne i otwarte. W trakcie tej rozmowy zastosuj technikę aktywnego słuchania. Oznacza to słuchanie tego, co druga osoba ma do powiedzenia, bez przerywania. Skupiając się na tym, co wyraża druga strona, nie tylko okazujesz szacunek, ale również możesz odkryć cenne spostrzeżenia dotyczące sytuacji. Takie podejście może przekształcić moment napięcia w okazję do wzmocnienia relacji. Autowalidacja, jak wspomniano wcześniej, jest kluczową praktyką. Zamiast szukać akceptacji zewnętrznej, naucz się świętować własne osiągnięcia, nawet te najmniejsze.
Sporządź listę swoich sukcesów i przeglądaj ją, gdy czujesz się przygnębiony. Ta praktyka pomaga budować pozytywny wizerunek siebie i wzmacnia przekonanie, że twoja samoocena powinna pochodzić z wnętrza. Jednocześnie ustalaj zdrowe granice w swoich relacjach. Nie oznacza to odcinania więzi z osobami, które czasami mogą cię ignorować. Chodzi raczej o zrozumienie, na ile emocjonalnie jesteś gotów zainwestować w każdą relację. Jeśli zauważysz, że ktoś powtarzalnie nie docenia twojej obecności lub twojego wkładu, może nadszedł czas na ponowną ocenę tej więzi. Samoopieka jest niezbędnym narzędziem do przywracania równowagi emocjonalnej. Poświęć czas na aktywności, które sprawiają, że czujesz się dobrze. Może to obejmować medytację, ćwiczenia fizyczne, czytanie lub jakiekolwiek hobby, które przynosi radość. Te praktyki nie tylko pomagają złagodzić stres, ale także tworzą wewnętrzną przestrzeń spokoju i satysfakcji. Inną cenną strategią jest praktykowanie wdzięczności. Zarezerwuj chwilę każdego dnia, aby zastanowić się nad rzeczami, za które jesteś wdzięczny. To może pomóc przesunąć twoje skupienie z bólu odrzucenia na pozytywne aspekty, które już są w twoim życiu. Wdzięczność może być potężną formą autowalidacji, przypominającą ci, że masz wiele cennych aspektów w swoim życiu, które zasługują na uznanie. Ponadto rozważ znaczenie otoczenia, w którym się znajdujesz. Czasami poczucie ignorancji może być oznaką, że przestrzeń społeczna wokół ciebie nie jest najbardziej odżywcza. Oceń ludzi, z którymi się otaczasz. Czy są wspierający i zachęcający? A może wręcz przeciwnie, często sprawiają, że czujesz się gorszy. Zmiana kręgu społecznego może być ważnym krokiem w poprawie twojego poczucia własnej wartości i samopoczucia. Na koniec kluczowe jest, aby być cierpliwym wobec siebie. Przemiana i osobisty wzrost nie następują z dnia na dzień. Uznaj, że jesteś w ciągłym procesie uczenia się i odkrywania samego siebie. Każda sytuacja odrzucenia lub ignorancji jest okazją do budowania odporności i wzmacniania swojego charakteru. Pamiętaj, że twój głos ma znaczenie i zasługuje na to, aby być usłyszanym. To, że czujesz się ignorowany, nie zmniejsza twojej wartości wewnętrznej. Każdy z nas ma unikalne doświadczenia i cenne perspektywy do zaoferowania.
Kultywując poczucie własnej wartości, stajesz się mniej podatny na opinie innych i bardziej pewny siebie w swojej zdolności do autentycznego łączenia się z innymi. Życie jest pełne złożonych, a często także trudnych interakcji. Ucząc się, jak konstruktywnie radzić sobie z ignorancją, nie tylko wzmacniasz swoje zdrowie emocjonalne, ale także przygotowujesz się do zdrowszych i bardziej znaczących relacji. Poprzez autoakceptację, otwartą komunikację i dbanie o siebie możesz nie tylko przetrwać te doświadczenia, ale także z nich prosperować. Na zakończenie zawsze pamiętaj, że twój wewnętrzny spokój jest cennym skarbem. Nie pozwól, by ignorancja innych przyćmiła twoje światło. Twoja podróż w kierunku samopoznania i samowartościowania to ścieżka, którą warto podążać. Jesteś godny miłości, szacunku i uwagi, a twoje słowa mają moc pozytywnego wpływu na świat wokół ciebie. Kiedy zderzasz się z uczuciem bycia ignorowanym, ważne jest, aby zrozumieć, że to doświadczenie nie odzwierciedla twojej wartości jako osoby. Często sposób, w jaki ludzie wchodzą w interakcję, jest wpływany przez ich własne wewnętrzne zmagania. Oznacza to, że zamiast czuć się osobiście urażonym, może być bardziej konstruktywne spojrzeć na sytuację z zewnątrz. Zadaj sobie pytanie, jakie wyzwania może mieć ta osoba, które skłoniły ją do działania w ten sposób? Ta zmiana perspektywy może pomóc złagodzić ból odrzucenia i promować większą empatię. Ważne jest, aby uznać, że komunikacja to dwukierunkowa droga. Jeśli czujesz się ignorowany, może to być sygnał, że komunikacja nie przebiega w sposób skuteczny. Zastanów się, czy wyrażasz swoje uczucia i potrzeby w jasny sposób. Czasami ludzie nie zdają sobie sprawy, kiedy są niedbały, zwłaszcza jeśli nie informowano ich o tym, jak ich działania wpływają na innych. Dzieląc się swoimi obawami w sposób szczery i pełen szacunku, otwierasz przestrzeń na zdrowszy dialog. Innym podejściem jest obserwacja, jak ogólnie komunikujesz się z innymi. Niektórzy ludzie mają bardziej asertywne style komunikacji, podczas gdy inni mogą być bardziej subtelni. Oceń, czy sposób, w jaki się wyrażasz, jest zrozumiały. Czasami dostosowanie swojej formy komunikacji może przynieść bardziej pozytywną odpowiedź. Wypróbuj różne sposoby, aby dać się usłyszeć, czy to poprzez bezpośrednią rozmowę, wiadomość pisemną, czy nawet e-mail. Najważniejsze jest znalezienie metody, która działa zarówno dla ciebie, jak i dla osoby, z którą się komunikujesz. Praktyka autoafirmacji jest również istotna.
Znajdź chwilę, aby wzmocnić swoją samoocenę i umiejętności, nawet gdy czujesz się ignorowany. Sporządź listę cech, które cenisz w sobie, osiągnięć, z których jesteś dumny oraz wyzwań, które pokonałeś. Ta praktyka autoafirmacji pomaga stworzyć solidną podstawę pewności siebie, która nie zależy od zewnętrznej walidacji. Im bardziej będziesz pielęgnować to poczucie wewnętrznej wartości, tym mniej będziesz podlegać wpływowi tego, jak inni się z tobą obchodzą. Ponadto staraj się zrozumieć kontekst społeczny, w którym się znajdujesz. Czasami dynamika grupy może wpływać na to, jak jesteś traktowany. W środowiskach, gdzie panuje konkurencja lub rywalizacja, często ludzie czują presję, aby ignorować lub deprecjonować innych. Refleksja nad otoczeniem, w którym się znajdujesz, może dostarczyć cennych informacji na temat tego, dlaczego możesz czuć się wykluczony. Jeśli otoczenie nie jest pozytywne, rozważ swoje opcje. Możesz zdecydować się na odejście od grup, które cię nie doceniają, lub poszukać nowych połączeń w zdrowszych kręgach. Media społecznościowe również odgrywają ważną rolę w tym, jak czujemy się w stosunku do naszej widoczności. W cyfrowym świecie, w którym wiele interakcji odbywa się online, łatwo poczuć się ignorowanym, gdy reakcje nie są zgodne z oczekiwaniami. Pamiętaj, że obecność w sieci niekoniecznie odzwierciedla rzeczywistość. Unikaj porównań i pamiętaj, że każda osoba ma swoją własną drogę. To, co widzimy w mediach społecznościowych, jest często edytowaną wersją czyjegoś życia i nie powinno to być wzorcem dla naszej własnej wartości. Kiedy czujesz się ignorowany, weź pod uwagę także możliwość, że jesteś w cyklu autokrytyki. Często sposób, w jaki interpretujemy zachowanie innych, związany jest z naszymi własnymi niepewnościami. Praktykuj współczucie dla samego siebie. Traktuj się z taką samą życzliwością, jaką okazałbyś przyjacielowi, który zmaga się z podobną sytuacją. Może to pomóc złagodzić ból emocjonalny i stworzyć przestrzeń dla bardziej zrównoważonej autoewaluacji. Regularna praktyka działań związanych z dbaniem o siebie może być potężnym narzędziem przywracania twojej pewności siebie. Znajdź czas, aby zająć się sobą, czy to biorąc relaksującą kąpiel, idąc na spacer na świeżym powietrzu, czy zanurzając się w książce, którą kochasz. Te drobne działania pomagają przywrócić poczucie dobrostanu i mogą być skutecznym antidotum na uczucie bycia ignorowanym. Wdzięczność, jak już wspomniano, nie powinna być niedoceniana.
Praktykując ją codziennie, szkolisz umysł, aby koncentrować się na tym, co jest pozytywne i wartościowe w twoim życiu. Poświęć chwilę każdego dnia, aby zapisać trzy rzeczy, za które jesteś wdzięczny. To może być prosta, ale potężna praktyka, która pomaga zmienić twój fokus z bólu na docenienie. Poza tym nie wahaj się szukać wsparcia. Rozmowa z przyjaciółmi lub członkami rodziny na temat twoich doświadczeń może dać nową perspektywę i ulżyć emocjonalnemu ciężarowi, który nosisz. Czasami sama możliwość wyrażenia tego, co czujesz, może być ogromnym ulgą. Inni mogli przechodzić przez podobne sytuacje i mogą zaoferować cenne porady lub po prostu mieć ucho gotowe do wysłuchania. I na koniec pamiętaj, że rozwój osobisty to niekończąca się droga. Każda sytuacja, w której czujesz się ignorowany, jest szansą, aby dowiedzieć się więcej o sobie i o tym, jak poruszać się po złożonościach interakcji międzyludzkich. Nie zniechęcaj się, jeśli rzeczy nie zmieniają się od razu. Transformacja wymaga czasu, a cierpliwość do samego siebie jest kluczową częścią tego procesu. Przyjmując świadome podejście do tego, jak reagujesz na ignorancję, nie tylko wzmacniasz swoją odporność, ale także stajesz się wzorem do naśladowania w radzeniu sobie z takimi sytuacjami w zdrowy sposób. Twój głos ma znaczenie, a dbając o siebie i szanując siebie, stajesz się mniej podatny na wpływy zachowań innych ludzi. Życie jest bogate w interakcje i każda z nich daje możliwość wzrostu. Jeśli chodzi o radzenie sobie z poczuciem bycia ignorowanym, kluczowe jest skupienie się na autoefektywności. Oznacza to wiarę w swoją zdolność do wpływania na swoje życie i swoje interakcje. Praktyka autoefektywności zaczyna się od małych działań. Świętuj codzienne małe zwycięstwa, takie jak stawienie czoła trudnej rozmowie lub wyrażenie własnej opinii w grupie. Te drobne osiągnięcia pomagają zbudować mentalność, w której czujesz, że masz kontrolę nad swoimi okolicznościami. Inną przydatną strategią jest praktyka empatii. Uznając, że każdy ma swoje własne zmagania i wyzwania, zaczynasz postrzegać ignorancję jako powszechne ludzkie zachowanie, a nie osobisty atak. Praktykowanie empatii nie tylko pomaga zachować spokój w obliczu obojętności, ale także pozwala rozwijać współczucie dla tych, którzy mogą nie być świadomi wpływu swoich działań.
To zrozumienie może pomóc przekształcić twoje interakcje, tworząc bardziej życzliwą i przyjazną przestrzeń. Ponadto rozważ znaczenie asertywności. Bycie asertywnym oznacza wyrażanie swoich potrzeb i uczuć w jasny i pełen szacunku sposób. Jeśli czujesz, że jesteś ignorowany, nie wahaj się o tym powiedzieć. Używaj zwrotów rozpoczynających się od czuję, że lub potrzebuję, co pomaga unikać oskarżeń i sprzyja otwartemu dialogowi. To poda ułatwić komunikację i zwiększyć prawdopodobieństwo, że druga osoba odpowie w pozytywny sposób. Innym sposobem radzenia sobie z uczuciem ignorowania jest dostosowanie swoich oczekiwań względem innych. Często oczekujemy, że ludzie będą odpowiadać w idealny sposób lub że zawsze będą świadomi otoczenia. Jednakże ludzie mają własne zajęcia i zmartwienia. Dostosowując swoje oczekiwania, możesz uchronić się przed rozczarowaniem i zacząć postrzegać interakcje w bardziej realistyczny sposób. Ważne jest również rozwijanie odporności emocjonalnej. Oznacza to naukę szybkiego dochodzenia do siebie po negatywnych doświadczeniach. Jednym ze sposobów na rozwijanie odporności jest kształtowanie mentalności wzrostu. Oznacza to postrzeganie wyzwań jako okazji do nauki. Zamiast koncentrować się na bólu odrzucenia, zapytaj siebie, czego możesz się nauczyć z danej sytuacji. Ta refleksja może otworzyć drzwi do nowych spostrzeżeń i osobistego rozwoju. Ponadto ważne jest, aby stworzyć wokół siebie środowisko wsparcia. Ludzie, z którymi się otaczasz, mają ogromny wpływ na twoje poczucie wartości i dobrostan emocjonalny. Szukaj relacji, które są zachęcające i wspierające. Gdy czujesz się wspierany, łatwiej jest radzić sobie z ignorancją innych. Dodatkowo budowa silnej sieci wsparcia może zwiększyć twoją pewność siebie i pomóc w tworzeniu poczucia przynależności. Praktyka dbania o siebie powinna być priorytetem. Zarezerwuj czas na dbanie o siebie, zarówno fizycznie, jak i emocjonalnie. Może to obejmować aktywności, które lubisz, takie jak czytanie, uprawianie sportów, medytacja czy spacer. Dbanie o siebie to nie tylko chwilowa ulga, ale sposób na budowanie solidnej podstawy dobrostanu, która opiera się na zewnętrznych presjach. Gdy czujesz się dobrze sam ze sobą, jest mniej prawdopodobne, że dasz się wciągnąć w obojętność innych. Pamiętaj również, że samopoznanie to potężne narzędzie. Im lepiej siebie znasz, tym łatwiej jest określić swoje emocje i reakcje. Poświęć czas na refleksję nad tym, co naprawdę jest dla ciebie ważne.
oraz jakie są twoje wartości. Dzięki temu możesz zakorzenić się w swoich przekonaniach i czuć się pewniej we własnej skórze, niezależnie od zewnętrznych interakcji. Ponadto korzystaj z pisania jako sposobu na przetwarzanie swoich emocji. Prowadzenie dziennika może być terapeutyczną praktyką, która pomaga uporządkować twoje myśli i uczucia. Pisząc o swoich doświadczeniach związanych z niewiedzą, możesz zyskać klarowność na temat tego, co czujesz i jak chcesz na to odpowiedzieć. Pisanie może również służyć jako sposób na uwolnienie stłumionych emocji, co ułatwia radzenie sobie z bólem i frustracją. Technologia, a zwłaszcza media społecznościowe, odgrywa znaczącą rolę w tym, jak postrzegamy nasze interakcje z innymi. Łatwo jest porównywać swoje życie z idealizowanym obrazem, jaki inni przedstawiają w internecie. Pamiętaj, że media społecznościowe często pokazują tylko najlepsze momenty z życia ludzi. Staraj się nie dać ponieść się tym porównaniom. Zamiast tego skoncentruj się na swojej własnej drodze i osiągnięciach, które zdobyłeś. Jeśli czujesz się przytłoczony interakcjami cyfrowymi, rozważ zrobienie przerwy od mediów społecznościowych. Cyfrowy detoks może pomóc naładować energię i pozwolić ci skupić się na bardziej znaczących więziach w rzeczywistości. Często jakość twoich interakcji ma większe znaczenie niż ich ilość. Priorytetuj relacje, które naprawdę dodają wartości do twojego życia i które sprawiają, że czujesz się słuchany i ceniony. Wewnętrzny dialog również odgrywa kluczową rolę w tym, jak postrzegasz niewiedzę innych. Zwróć uwagę na to, co mówisz sobie, gdy czujesz się ignorowany. Jeśli zaczynasz się krytykować lub umniejszać swoją wartość, podejmij świadomy wysiłek, aby zmienić tę narrację. Ćwicz afirmację siebie, potwierdzając swoje umiejętności i cechy. To pomoże stworzyć bardziej pozytywne wewnętrzne środowisko. Wreszcie pamiętaj, że życie to seria interakcji i doświadczeń. Każda z nich oferuje okazję, by dowiedzieć się więcej o sobie i innych. Zamiast pozwolić, by uczucie bycia ignorowanym cię zniechęcało, wykorzystaj to jako zaproszenie do odkrywania nowych sposobów nawiązywania kontaktu i komunikacji. Przemiana to proces ciągły, a przyjmując proaktywne podejście, możesz pielęgnować bardziej autentyczne i satysfakcjonujące życie. Droga do samooceny i samopoznania jest jedną z najważniejszych, jaką możesz podjąć. W miarę jak stajesz się bardziej świadomy swoich emocji i uczysz się radzić sobie z odrzuceniem i obojętnością, Nie tylko się wzmacniasz, ale także stajesz się latarnią dla innych. Twoje głos i doświadczenia są cenne, a uznając to, nie tylko zyskujesz moc, ale także inspirujesz innych do odnalezienia własnej wartości. Ważne jest, aby pamiętać, że proces samooceny jest ciągły. Każda interakcja, nawet te, które powodują, że czujemy się ignorowani, niesie cenne lekcje. Gdy spotykasz się z obojętnością innych, wykorzystaj to jako moment do oceny. Zadaj sobie pytanie, czy twoje oczekiwania są zgodne z rzeczywistością relacji, które pielęgnujesz. Poprawa swoich umiejętności komunikacyjnych może być punktem zwrotnym. Wyrażając się w sposób jasny i stanowczy, zwiększasz szansę na bycie wysłuchanym. To nie tylko mówienie, ale także aktywne słuchanie. Kiedy okazujesz szczere zainteresowanie tym, co mają do powiedzenia inni, tworzysz sprzyjające środowisko do bardziej efektywnej komunikacji. Ponadto ustal granice w swoich relacjach. Jeśli ktoś konsekwentnie cię ignoruje, zastanów się, czy ta więź jest tego warta. Wzajemny szacunek jest kluczowy w każdej interakcji. Nie bój się oddalić od relacji, które nie przynoszą ci radości ani uznania. Praktyka dbania o siebie nie powinna być lekceważona. Zarezerwuj czas na aktywności, które sprzyjają twojemu dobrostanowi emocjonalnemu i fizycznemu. Mogą to być ćwiczenia, medytacja lub po prostu chwile relaksu. Dbanie o siebie ułatwia radzenie sobie z trudnymi interakcjami. Na koniec miej otwarty umysł na nowe złącza. Czasami najlepsze relacje pojawiają się, gdy się ich najmniej spodziewasz. Otaczając się ludźmi, którzy cię cenią i szanują, wzmacniasz swoją samoocenę, a uczucie bycia ignorowanym staje się mniej wpływowe. Życie to pole interakcji, a każda z nich to okazja do rozwoju i nauki. Zanim wyjdziesz, zrób teraz dwie rzeczy. Weź głęboki oddech i zatrzymaj to, co poruszyło twoje serce dzisiaj. A jeśli ma to sens, podziel się tą historią z kimś, kto również musi to usłyszeć.